Zanim przejdziemy do kolejnych filmów, bardzo chciałbym, żebyśmy poprawili sobie strukturę naszego projektu. Nie chcemy przecież, żebyś uczył się złych nawyków, nie chcemy także, żebym pominął ten krok i później w jakimś tutorialu było zaskoczenie. W Twoim projekcie chwilowo są tutaj tylko 3 pliki, ale niedługo będzie ich więcej i należałoby dbać o porządek. Taki ekran jak teraz zobaczysz świeżo po otwarciu projektu. Jeśli podążasz z poprzedniego tutoriala, masz już coś otwarte, ale celowo pozamykałem pliki. To dlatego, że w takim widoku jak teraz, czyli z zakładki Projects, po lewej zazwyczaj zobaczysz całą listę projektów, którą masz, czyli ten aktualny projekt, ale być może także kilka innych. Normalnie bym to wszystko pominął i od razu kliknął sobie na File System, ale jako że zamknąłem pliki, to po kliknięciu na File System zobaczysz listę dysków. Dlatego zanim to zrobimy, chciałbym Ci tylko sprzedać taki protip, że warto jest otworzyć jakiś z tych plików i teraz po wejściu w File System będziemy mieli od razu wybrany nasz folder. Tak czy siak ja osobiście preferuję przeglądanie tych rzeczy o tutaj, czyli w strukturze plików w zwykłym eksploratorze i co chcemy zrobić. Przydałoby nam się, gdybyśmy mieli jakiś osobny folderek, który będzie posiadał nazwę QML. Tam będą nasze rzeczy związane z interfejsem. Możemy tego main QML do niego przenieść, ale prawdopodobnie będziemy jeszcze pisali na przykład jakieś kontrolki, jakieś osobne strony. Dlatego warto stworzyć sobie na to folder, na przykład pages i controls. Jeśli będziemy tworzyli na przykład różne menu, to stworzymy sobie osobny folder menu. Ja bardzo często pisząc w czystym PySide tworzyłem sobie na przykład po prostu folder widgets na konkretne widgety dla konkretnych feature'ów. Wejdźmy do folderu z naszym projektem i tutaj stwórzmy sobie jeszcze folder IMG. W końcu będziemy korzystali z różnych obrazków, więc images bardzo się przyda. Podzielimy obrazki na dwa typy. Pierwszy to wektory, czyli obrazki z formatem SVG. Możemy je skalować dowolnie i będą ładnie wyglądały, natomiast troszkę obciążają komputer, dlatego będziemy je stosowali tylko dla ikon. Stwórzmy sobie folder SVG, super. A drugi typ to bitmapy, czyli wszystkie inne obrazki. Po prostu obrazki rastrowe, będą to JPEG, PNG, co tam innego dasz. No oczywiście moglibyśmy dodać jeszcze animowane obrazki, takie jak GIFy, ale może to sobie odpuścimy. W tym projekcie, uwierz mi, nie będziemy z tego korzystali. Nazwę to bitmaps. Powinno być w porządku.
Możemy jeszcze sobie napisać folder, w którym będzie trochę Pythonu. Będziemy mieli jakieś utilsy, inne rzeczy, natomiast na ten moment jest to nam niepotrzebne. Stworzymy go w razie, gdyby się to zmieniło. Co teraz? Teraz możemy spróbować uruchomić naszą aplikację i spodziewamy się małego błędu. Oho, jest jeden issue. No cóż, nie udało nam się czegoś załadować. Pomieszały się ścieżki. To dlatego, że teraz nasz main QML jest w folderze i należy mu wskazać ścieżkę. Poprawiliśmy ją i gotowe. Mam nadzieję, że nie jesteś zawiedziony tym krótkim filmikiem, natomiast nie chcę, żeby były pewne niedopowiedzenia, kiedy przejdziemy do kolejnego filmu. I nie chcę, żeby osoby, które pominą ten kolejny film, także zastanawiały się, o czym zapomniały, że u nich jakoś jest inaczej. No, do usłyszenia. Cześć.